Uwiecznić?
No widzisz, mam tu taki przyrząd parestisomach, który jest w stanie <clears throat> uchwycić obraz.
Zaraz, zaraz, co takiego?
To taki jakby przenośny megaskop. Chwyta zdarzenia i zmienia je w iluzję, na podstawie której maluje później obrazy.
Czyli chcesz, żebym z tobą poszedł, oglądał zwierzęta i kwiatki i...
Tak, mniej więcej do tego się to sprowadza. Tyle, że wcześniej musisz ustalić, gdzie dokładnie są stworzenia, które chcę uchwycić. No, bo ja niestety wiem tylko w przybliżeniu, gdzie mogą znajdować się ich siedliska. No, a gdyby coś poszło nie tak, to będziemy mieć w zanadrzu twój miecz. To jak? Zgadzasz się?
To dość nietypowe zlecenie.
Tak, zdaję sobie sprawę.